Wnuczka Pieczki ujawnia prawdę, jakim był dziadkiem. Alicja Pieczka, dwadzieścia litrów, to wnuczka nieodżałowanego wielkiego aktora Franciszka Pieczki, dziewięćdziesiąt cztery litry. Artysta zmarł przed miesiącem, jednak przed śmiercią dał się namówić wnusi na zagranie w jej filmie. Z wnuczką znany dziadek był związany niezwykle emocjonalnie. W zasadzie towarzyszył jej od zawsze. Teraz Alicja chce dodatkowo oddać hołd panu Franciszkowi. Jest producentką krótkometrażówki pod tytułem Hańba. To ostatni film z legendarnym aktorem, jednak nie ujrzy on światła dziennego bez odpowiedniego wsparcia. Wywiad tylko u nas. Niejednokrotnie podkreślałaś, że twój dziadek żył waszym życiem, czuł się potrzebny. Kochał i był kochany. Jak teraz się z tym czujesz? Dziadek był bardzo ważny dla nas. Przecież mieszkałam z nim od urodzenia, więc teraz jest bardzo dziwnie w domu bez niego. Pusto. Nie ma dziadka, który nas budzi do szkoły i na uczelnię. Nigdy też nie przejmowaliśmy się takimi rzeczami jak zamknięcie domu albo włączenie alarmu, bo on zawsze był. Dlatego wydaje mi się, że wraz z całą moją rodziną musimy się nauczyć funkcjonować bez niego. Jakim był dziadkiem? Surowym czy wręcz przeciwnie? Zawsze nas rozpieszczał. Gdy chodziłam z moim młodszym bratem razem do gimnazjum, to mnie woził na przykład na godzina osiem rano, a potem jego na godzina osiem i czterdzieści pięć setnych, żebyśmy nie musieli bez sensu siedzieć w szkole i czekać. Codziennie rano robił nam też herbatę i dawał jakieś słodycze. Jak byliśmy dziećmi, to chodziliśmy do niego do pokoju oglądać bajki, a on w tym czasie grał sobie w szachy na komputerze. Zostanie mi wiele pięknych wspomnień. Hańba była ostatnim filmem, w którym zagrał pan Franciszek. Zdążył cię wesprzeć w tym ważnym dla ciebie projekcie. Tak, ten film jest naszym pierwszym większym projektem, nad którym pracujemy od wielu miesięcy. Z uwagi na to, że jest to ostatni film, w którym zagrał mój dziadek, pragniemy, żeby wyszedł jak najlepiej. I z tego powodu niezbędne jest przede wszystkim wsparcie finansowe. Czy trudno było namówić dziadka, żeby zagrał? Szczerze mówiąc nie. Zgodził się w ciemno, nie wiedząc nawet, kogo będzie grał. Ja też nie brałam nawet pod uwagę tego, że może się nie zgodzić, śmiech.
Czy namawiał cię, byś była filmowcem? A może aktorką? Nigdy mnie nie namawiał. Gdy mu powiedziałam, że dostałam się na Wydział Produkcji Filmowej i Telewizyjnej do warszawskiej filmówki. Powiedział tylko, że kobiety w tej branży mają ciężko i żebym się zastanowiła, czy na pewno chcę iść w tym kierunku. A aktorstwo? Po kilku nieudanych castingach uznałam, że to chyba nie dla mnie. Czy nazwisko Pieczka mobilizuje, czy trenuje?